Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy na kolejnym wyjeździe. Tym razem jedziemy. W sumie, gdzie my jedziemy tak naprawdę?
Do Zakopanego.
Gdzie?
Zakopanego docelowo.
Tak, do Zakopanego. Cel jest Zakopane. Po drodze Rzeszów, może Tarnów. Zobaczymy, co tam można ciekawego zobaczyć. Zobaczymy, co tam ciekawego można zobaczyć. <clears throat> Zobaczymy, co tam ciekawego można obejrzeć. I Nowy Sącz. Koło Nowego Sącza dzisiaj nocleg pierwszy. Podjutro jedziemy do Zakopanego, posiedzimy tam. Ale nocleg będzie obok Zakopanego.
A nie pamiętam, jakaś taka dziwna ulica. Ale to nie jest obok Zakopanego. W każdym razie z mieszkania mamy mieć widok na Giewont.
Tak, z mieszkania widok na Giewont. I co jeszcze? A te termy to gdzie są?
A to albo Bukowina, albo Chochołowskie.
To Chochołowskie. Chochołowskie i taki krótki wypad, 4-5-dniowy. A teraz chwila na... A, i być może do Energylandii nam się uda pojechać, ale to zależy od pogody i od tego,
Czy co?
czy co. Bo dzisiaj 10. Ciekawe, czy przelew wpłynie. Jak nie wpłynie, to będziemy wracać stopem do domu.
<laughs> Na pewno.
Dobra, jakieś pół godzinki do Rzeszowa jedziemy na rynek, obejrzeć sobie. Przestań szeleścić. Do zobaczenia za chwilę. A teraz reklamy.
Czubek. Kościółek?
Kościółek. Za chwilę dojeżdżamy. Tak, wydawać by się mogło, że jest wtorek. <clears throat> Godzina 11 około. Nie powinno być korków.
A jednak.
A jednak są. A tak w ogóle to jest połowa września. Ale stopni jest 19, więc przyzwoicie.
Ja myślałam, że 1/3. Jak 10 to...
Powiedziałem w przybliżeniu połowa.
A to jest większa połowa i mniejsza połowa?
Przypominam ci, że źle się czujesz. No i zmierzamy ku rynku. Jak pierwsze wrażenie? Po wjeździe do Rzeszowa?
W porządku. Takie ładne miasteczko, przynajmniej takie miasto.
Miasteczko? To jest duże miasto.
Zresztą mają lotnisko, więc... <laughs>
Twoje podśmiechujki są irytujące.
Nie pomnik, tylko to jest ta kładka.
A ta okrągła, ale tam przed tobą jest pomnik.
Przede mną jest pomnik, przed tobą nie. Wiesz co, ja bym się tutaj gdzieś zatrzymał na chwilę.
Przed nami.
Co ty na to? Tylko nie wiem, czy tu znajdziemy jakieś...
A tutaj gdzieś znajdziemy, bo to jest też chyba tam jest ten Pałac Lubomirski.
Poczekaj, bo my do centrum mamy już 500 metrów.
No to tutaj trzeba będzie gdzieś szukać, bo to jest pomnik. Pomnik Rewolu, coś tam. A
Tak, pomnik Rewolu, coś tam. Ja bym sobie wszedł na dokładkę śmieszną. Znaczy nie śmieszną, ciekawą. Albo wjechał windą, albo nic nie zrobił.
ładnie pachnie. Zielenią.
Mamy podziemną trasę, ale byliśmy w Sandomierzu, już tam wystarczy podziemnych tras.
Teraz idziemy na rynek. Tam jest zabytkowa fontanna. Nie fontanna, tylko studnia. I tak naprawdę mnóstwo kamieniczek.
No i widzisz, mówiłem, że to jest ten urząd.
A, to jest prezydent, tak, to
No i zrobiliśmy 7 kroków i pół. I jesteśmy na rynku w Rzeszowie. Hotel Bristol. Słucham?
głęboka.
Studnia. Raz. Po co powiedziałem raz? Mamy jeszcze Tadeusza Kościuszko, ale coś tam poprawiają jeszcze. I twoja fontanna. <laughs>
Oj, no dobra.
Studnia oczywiście. Gdzie jesteśmy teraz?
Na placu cicho ciemny.
Co to znaczy?
A zaraz to czytasz gdzieś.
No przecież dziecko musiało zobaczyć muzeum. I oczywiście się nie obejdzie bez wejścia. Cena nie gra roli, usłyszałem. Tego typa znam, ale nie pamiętam co jest. I tą wronę znam.
Semafor jakiś, semafor.
To jest kora algowa.
No, ale śmieszne. Patrz, 60. Flintstonowie, Jacek i Agatka.
Bolek i Lolek.
Bułka.
To nie jest ona, to jest jakaś Maja.
Nie, to narysowała. Tu jest bułka. Tutaj jest Włóczykij, tata, mama, migotka i mała mi.
Tego masz Baltazara.
Nie, tam masz Plastusia. O, zupa ze smerfu.
Ile masz lat, przypomnij?
30.
Do pokoju będzie?
Miś uszatek.
Jeszcze raz to zrób, tą ręką. Jesteśmy w sali kinowej.
Wspaniały dzień, jak mi.
Co to za kotki? Co to za bajka?
Pod chwilę.
Kot Filemon?
Spaliśmy dziś.
Mamy koziołka matołka. Smurfy. Niezła kolekcja, nie? Za stwór.
Pik-pok.
Już jesteś. Jak?
Fajne.
Się czułaś jako operator?
Tutaj jeszcze jest szkicownik, jak go rysowali.
Co to za bajka? Tego nie pamiętam.
To jest plastuś. Za szybko.
Jakoś to tak działa. Obejrzałem bajkę. Mogłem o Reksiu zapomnieć. Pocztówki, znaczki. Nie wiem, co tu jeszcze może być. O, jakieś gumy?
To jest gumy.
Co to jest?
A to wedel, patrz, czekolady.
Coś zepsułaś. Takie coś pamiętam. To było chyba przy lizakach.
A to są te naszywki.
Kasety wideo. Nie wiem, czy ktokolwiek będzie wiedział, co to jeszcze jest.
VHS.
A płyty jeszcze mam.
Coś się zamknął w sali kinowej.
Fajnie ten? Sobie przypomnieć? Bajka jest. Dobra, chodź.
Ale filolek.
<laughs> Dobrze, ale sala zajęta przez dzieci.
No co, ja też jestem. Ja też chciałam.
Przecież ja tam nie wejdę, taki stary facet.
Głupi jesteś.
Która bajka ci się najbardziej podobała?
Słucham?
Które postaci z bajki ci się podobały? Nawet nie wiedziałem, że te bajki są takie stare.
A to jest cerkiew.
Starsze o 50 i 60 rok. Ja myślałem, że to powstało, jak ja się urodziłem.
Później?
Czyli tam w 1990 którymś.
<laughs> Tak, to była brawurka. Atomówki.
Naprawdę pisałeś mi SMS-a, zgubiłaś się w tym?
Gdzie jest tutaj?
W dwóch pokojach z bajkami? Jesteśmy na placu ofiar getta. Pomarańczowy. Tu mamy jakiś budynek, zaraz zobaczymy, co to tam naprzeciwko nas jest. Sąd apelacyjny. W życiu nie przypuszczałem, że ja wejdę do muzeum. Dobranocek.
Tak.
Chciałem cię powstrzymać, ale... A, to jest Urząd Miasta Rzeszowa. A tam nie wiem, co to był za urząd w takim razie.
Tam był prezydent też urząd miasta, tylko tam była siedziba prezydenta.
Na razie zgiełk dużego miasta, biurowce. Już niedługo góry, trawa, błoto.
Góry, trawa, błoto. Tak jakbyś ty po tych górach chodził. Trawa, błoto.
No dobrze. Ja pójdę.
Aha.
Ile tam? Pół godzinki na Giewont, pół godzinki na Morskie Oko i po drodze jakiś hot dog i Przed nami jeszcze Nowy Sącz. A naprzeciwko nas miejsce, do którego zmierzamy, czyli taka okrągła
Kładeczka.
<clears throat> kładeczka albo kładka niespotykana. Nie wiem skąd, po co, dlaczego, jak. Ale jest. Jak Rzeszów, drugie wrażenie?
Takie trochę dwie skrajności.
Jakie?
Skrajności.
Dlaczego?
No tak, masz takie stare kamienice, takie stare kamienice z pijaczkami i w sumie strefę ekonomiczną.
Musisz głośniej mówić. Nie wiem, czy tu przejdziemy. Teraz zobaczymy. Przed nami tam po lewej stronie tam pomnik czynu rewolucyjnego.
To tam wtedy przyjdziemy.
Pałac letni Lubomirskich. Jakieś remonty. Po drodze teraz idziemy zobaczyć fontannę multimedialną. Słychać, że tam dzieci szaleją. Porządki, jeszcze daszek do odmalowania.
To ładnie wygląda fontanna.
Teraz zobaczymy z bliska. Zobaczyłaś? Fajna fontanna.
No.
Pogodę ci załatwiłem na razie na pierwszy dzień.
Mhm. Byle żeby w Zakopanem taka była.
To będzie. Idziemy powoli.
Nie no, to jest chłopak.
To jest chłopak. Się moda zmienia.
I powraca.
I powraca. Myślałem, że w godzinkę obskoczymy ten Rzeszów.
A jesteśmy już trzecią.
Mimo że wszystko praktycznie w jednym miejscu jest usytuowane. No to lubelski ładniejszy, co?
Mhm.
Gdzie? To biegnie szalony wilczurek.
Muzeum. Uciekamy. Jak Rzeszów?
Ładny.
Ładny?
Tak, no taki spacerek krótki, ładny.
Warto było zajechać sobie na chwilę.
No, taka chwila, 3 godziny ten spacer nasz trwał.
Ponad 3 godziny. Teraz jedziemy na chwilę do Tarnowa. Nie, no krótszą chwilę niż 3 godziny. Tam jest dużo mniej i wszystko w jednym miejscu.
Godzinkę może obiad zjemy w Tarnowie.
Godzinkę, jak będzie jakaś fajna knajpka, to i obiadek.
No.
Dobra, jedziemy. Mamy 88 km. Godzinę 3, czyli musi być jakaś bardzo dobra droga. Z przodu kolorowy mostek, ale niestety na niego nie jedziemy. Idź pani, idź. Lecimy sobie A4, już dojeżdżamy do Tarnowa. Zostało nam kilometr do zjazdu. No dosyć szybko, bo jakieś 90 km. Z tego 70, ponad 70 km autostrady. Bezpłatnej jak na razie. Dobra, pół kilometra zjeżdżamy na Tarnów. Jaki piękny widoczek.